Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Przyjechaliśmy do Poznania na podsumowanie sezonu wyścigowego 2022. W sezonie 2022 razem z Norbertem w wyścigu 1H Racing zdobyliśmy wicemistrza Okręgu Polskiego Związku Motorowego. I właśnie przyjechaliśmy odebrać nagrodę. Trzecie miejsce zdobyła ekipa Stradale, czyli Robert z Lipą. Zapraszam do oglądania odcinka.
Tym bombowym wstępem przykułem Waszą uwagę. Dziękuję serdecznie za przybycie na galę podsumowania sezonu 2022 oraz galę, która spina klamrą 15 lat funkcjonowania tej imprezy w naszej rzeczywistości. Witam serdecznie w imieniu gospodarza tego pięknego miejsca, tak gościnnego dla nas, salonu Porsche Centrum Poznań. Witam w imieniu Polskiego Związku Motorowego Zarządu Okręgowego w Poznaniu. Witam w imieniu Automobil Klubu Wielkopolski, gospodarza obiektu, na którym się odbywa Tor Poznań Track Day. Witam wszystkich przybyłych tutaj naszych partnerów, dzięki którym ta impreza ma szansę się odbyć i odbywa się w takich warunkach, jakie widzicie. Witam twórców tej imprezy, osoby, które bezpośrednio są zaangażowane w jej obsługę, sędziów wirażowych, służby medyczne, ratowników drogowych, służby przeciwpożarowe, technicznych, bez których też by się to wszystko nie odbyło. Witam w końcu Was, w większości tutaj przybyłych uczestników, zawodników Mistrzostw Okręgu, tworzących społeczność, która, jak widać tutaj, spotyka się nie tylko na torze, ale też w miłych okolicznościach przyrody, tak jak tutaj. Stale od wielu lat nam towarzyszą i wspierają w organizacji.
I poszli lotnym startem.
Szybka zmiana, słuchajcie. Udało się wykręcić 1.52, a takie cały czas wyścigowe tempo 1.53. Także powodzenia, zapierdzielaj.
Ognia.
Też 2-0?
Coś do picia, do jedzenia? Coś podać?
Cheeseburgera i kole.
Dobra.
10 sekund, 7. Możesz jechać.
Możesz ruszać, bo to do linii tak ogień.
Tak, do linii, dokładnie.
Dzięki serdeczne. Zapraszamy na kolejne edycje. Punkty się będą liczyć do klasyfikacji generalnej sezonu, a klasyfikacja generalna sezonu zostanie w salonie Porsche, jak to zwykle, pod koniec sezonu ogłoszona.
Dziękuję.
Dzięki serdeczne. Dzięki Wam serdeczne za uczestnictwo. Brawo! Trzecie miejsce Paweł Lipiński. Drugie miejsce Sławek Ziółkowski. Sławka niestety nie ma. Sławek ścigał się fantastyczną Toyotą Yaris GR, którą już sprzedał i teraz będzie się ścigał czymś szybszym. Zaś mistrzem zostaje Tomek Łuszczewski. Zapraszamy. Długodystansowy wyścig Bicycle Tor Poznań Track Day One Hour Race. Trzecie miejsce Paweł Lipiński i Robert Michalski. Zapraszamy. To jest wyścig długodystansowy, gdzie następuje zmiana bądź nie kierowców i dlatego dwóch nagradzamy, ale zespół tutaj przez Pawła jest reprezentowany. Wicemistrzem okręgu zostaje Norbert Łacheta i Adam Kunc. Zapraszamy. Zaś mistrzem niepodzielny Jakubek, <laughs> Michał Jakubek. Michał sam postanowił zgarnąć sukces i cały wyścig długodystansowy przejechał sam. Gratulujemy mega wytrwałości i wręczamy nagrodę. Dziękujemy serdecznie, natomiast zapraszamy na scenę wszystkich nagrodzonych. Wszystkich nagrodzonych, bo dla Was będzie teraz 5 minut chwały. Zapraszamy z Waszymi pucharami.
No to chyba nie schodźcie. To chyba nie schodźcie.
Zapraszamy na scenę z pucharami. Dla Was jest 5 minut chwały. 5 minut dla fotoreporterów. Oczywiście. Zapraszamy. Tomek, Basia, Piotr. Zapraszamy. Wszyscy razem do zdjęcia grupowego. To zdjęcie obiegnie cały świat.
Państwa. Chciałem zaprosić przedstawiciela Automobil Klubu
Tutaj podobno po 100 tysięcy jest.
Chyba groszy.
Wielkopolski osobie pani Marleny Wiki Olejnik, obecnej dyrektor Toru Poznań, o odebranie pamiątkowego
Gratulacje. Gratulacje za trzecie miejsce się 3 puchary dostaje.
Tak.
podziękowania.
Komisyjnie sprawdzamy, co tam jest. Czy to rzeczywiście są pieniądze?
Dla Mariki Wójkowskiej. Za dzielne wspomaganie. Dzień dobry.
Dziękuję.
Dzięki serdeczne.
Wszystkiego dobrego.
Zapraszamy ponownie.
Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Dziękuję. Dziękuję. Pa, pa.